Janusz Piątek, trener BKS Bochnia. Jak pan oceni dzisiejsze zwycięskie spotkanie z Watrą?
No, dzisiejsze spotkanie na pewno nie należało do łatwych. Widzieliśmy, że przeciwnik postawi nam ciężkie warunki, jednak zawodnicy wykonali dzisiaj świetne zadanie. Do przerwy prowadzenie 3-1. No, po przerwie mieliśmy jeszcze swoje sytuacje, niestety nie wykorzystaliśmy. Bramka na 3-1, troszeczkę nerwowości, przeciwnik stwarzał sytuację, jednak wyszliśmy obronną ręką. Niestety kontrataki, które wypracowaliśmy pod koniec meczu, one nie przyniosły spokoju, więc do końca drżeliśmy o wynik, jednak dzięki ciężkiej pracy chłopcy zasłużyli na 3 punkty.
Dzisiaj bramka nowego zawodnika bocheńskiego Ali Bylando. Czy ten zawodnik będzie w tym sezonie jednym z mocniejszych punktów pana zespołu?
Nie, każdy zawodnik ma ten sam statut i dzisiaj on, jutro następni. Myślę, że ta zespołowość i liczna kadra sprawi, że to będzie kluczowy moment, żeby robić zmiany i zdobywać punkty.
Początek sezonu, jak chodzi o mecze, macie bardzo intensywny, bo w poprzednią niedzielę rywalizowaliście z Wierchami Rabka, w środku tygodnia w Pucharze z Trzcianą 2000, dzisiaj z Watrą Białka Tatrzańska.
No, mamy tylu zawodników, tak przygotowaliśmy kadrę, żeby przede wszystkim ten początek mieć kim uzupełnić. Myślę, że każdy, który wchodzi w jednym meczu czy w drugim, daje dużo na boisku i z tego się bardzo cieszymy. No, zawodnicy nie grali 10 miesięcy, na pewno czują głód piłki, więc im więcej grania, tym lepiej dla zawodników.
W następnym meczu gracie z Beniaminkiem czwartej ligi, Rylowią Rylowa. Czy mecze z Beniaminkami ze względu na to, że tych drużyn nie znacie, są cięższe?
Myślę, że mecz w tej lidze z każdym przeciwnikiem jest trudny. Beniaminek, wiadomo, jeszcze dodatkowo się mobilizuje. Choć Rylowa jest nam znana niedaleko. W czwartej lidze już rywalizowała. Na pewno nie będzie mecz należał do łatwych.